Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem, a w dzisiejszym otworzymy sobie magazyn LEGO Marvel Avengers, w którym znajduje się nikt inny jak Loki, gazetka o numerze 2/2022, więc myślę, że dla tej figurki naprawdę warto również ją mieć. No i co? Otwórzmy sobie, złożymy, zobaczmy, co jest w środku i zobaczmy, jak prezentuje się nasza figurka. Więc przyjrzyjmy się na sam magazyn, co tam mamy ciekawego w środku. A twój własny Avengers. Możesz zbudować swojego własnego Avengersa. Jest oczywiście komiks. Są standardowo zagadki, magazyny. Jest reklama najsłynniejszych dinozaurów, w których znajdziecie różne kolekcje naklejek. Ale to nas teraz nie interesuje. Komiks możecie sobie również przeczytać. Są oczywiście też plakaty, tak więc dla osób, które lubią bardzo Avengersów, no to jak znalazł jest Thor. Sprawdźmy również, co tu nam jest pokazane, ale to tak samo reklama kolejnego magazynu Star Wars, który już wyszedł i który, no że tak powiem, już jest w sprzedaży. Natomiast on był też w poprzednim odcinku, kiedy pokazywałem wam gazetkę z Minecrafta, prezentowany, ale spójrzmy, co tam się nam jeszcze ciekawego pokaże, że tak powiem. Są konkursy z nagrodami. Spójrzmy, co będzie w kolejnym odcinku 17 czerwca. Dla fanów Marvela będzie Kapitan Ameryka. To jest, wydaje mi się, że chyba jest troszkę powtórka, chociaż będzie miał jakiś mocarny, mocarny Tesseract, tak, i odlotowy jetpack. Musiałbym zerknąć, jak się prezentował poprzedni numer. To też był numer 3 przez 2021 w zeszłym roku. O, mam go nawet tutaj. Jeszcze nieodpakowany, świeży. I tam Kapitan Ameryka, spójrzcie, miał taki jakby stojak na broń, tarczę, tak, i z tą swoją broń, stojak na zbroję. Tak to się prezentowało w zeszłym roku. Natomiast w przyszłym odcinku, z tego co widzę, będzie klocek mocarny, magiczny artefakt, tak? I co prawda będzie to wyglądał troszkę inaczej, ale pewnie figurka będzie tak sama, więc również ciekawe dodatki. I co tu jeszcze mamy? Lego City, wulkan pełen oranżady. Lego City, budowlaniec z wywrotką, czyli dla fanów City, dla fanów budowania, bo seria City ostatnio dużo ma tych też budowlańców. No i na koniec reklama Jurassica, w którym jest już wyszedł ten numer, jest mały raptor z inkubatorem razem, też ciekawy zestaw klocków. To jest od 21 kwietnia, czyli dziś, kiedy to nagrywam, to ten numer już dawno wyszedł, a To, co nas interesuje najbardziej, to oczywiście Loki, który jest w polibagu. I powiem Wam, że warto, mi się wydaje, dla samej figurki również zakupić ten numer, ponieważ jak tak sprawdzałem, no to ostatniego czasu, zanim oczywiście wyszła ta figurka, no to taka figurka z Lokiego gdzieś w sprzedaży była po około 40 zł, więc tutaj macie za 15, więc według mnie bardzo fajny dodatek, a znając życie, to te numery również szybko znikną z kiosków, no i potem będzie je ciężej dostać, tak? Ciężej je będzie dostać, no chyba że zajrzycie na klockiluzem.pl, gdzieś mnie tam znajdziecie, to wtedy możecie również w archiwalne numery się zaopatrzyć. Mamy prostą pelerynę, której nie trzeba za bardzo jakoś składać, więc taka no budżetowa firanka troszkę, ale no jak za darmo, to, że tak powiem, nie narzekajmy. O, myślałem, że straciłem jakiś jeden element, ale nie, są wszystkie. I już zaraz Wam pokażę, jak się ten nasz Super Loki w super pelerynie prezentuje. Oczywiście oto on. No, peleryna naprawdę budżetowa, trochę taki, może nie kawałek ceraty, ale kawałek odciętej <laughs> zasłony czy czegoś takiego. No ale sama figurka już bez względu, nie patrząc na pelerynę, jest całkiem ciekawa, więc dla fanów Marvela, Avengersów, no to myślę, figurka jak znalazł. No i co? W dzisiejszym krótkim odcinku to już wszystko. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam, bo szykuje się dużo nowości. Piszcie w komentarzach ewentualnie, co byście chcieli, żebym też zrecenzował ciekawego. Czy jarają Was bardziej unboxingi, openingi na przykład kart, czy bardziej wolicie takie otwieranie takich gazetek. Będę wdzięczny za jakieś sugestie z Waszej strony, a z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!